Oskar, ty baranie! Ty baranie! Jest bramka! <laughs> Co tu się stało? Jeżeli szukacie końców do FIFA Ultimate Team z dowolną metodą płatności na każdą platformę, zapraszam do sologaming kropka p l. Przy kodzie D E V macie pięć procent zniżki. Polecam. Cześć, siemanko wszystkim. Jak dobrze pójdzie, to w tym, e, odcinku zrobimy awans, a nawet mistrzostwo ligi. Jest na to szansa. Zostały trzy mecze, e, a wystarczą dwa zwycięstwa, żeby awansować do Ligi trzeciej z mistrzostwem Ligi czwartej. Dobra, to startujemy oczywiście tą samą formacją. Szukamy przeciwnika. Widzimy się na składzie kolejnego przeciwnika. Dobra, jest już nas-, następny przeciwnik. osiemdziesiąt sześć overalla, sto zgrania. No jak żeby inaczej. E, Herb Pogoni Szczecin miał. Dobra, to zaczynamy i liczymy na kolejny, kolejny dobry rezultat w tym meczu. Lukas pięknie, mamy jeden do zera. Cóż za podanie Fabregasa. No kurde, w końcu tego podania się pokazały. Naprawdę, cóż za podanko, to jest miodzio. Palce lizać, nic więcej. Co się stało? Dziwna sprawa. Bardzo dziwna. E, no nic, według tego udało się wygrać mecz. I to będzie drugi Rage Quit, czyli otworzymy teraz cztery złote paczki. Według tego. Tak, jest zwycięstwo, czyli to jest Rage Quit. Nie wiem, czy rozłączyło mu, rozłączyło mu internet, czy co, ale to jest, można potraktować jako Rage Quit, czyli otwieramy cztery złote paczki, bo jeszcze dwie zaległe z poprzedniego odcinka. Dobra, przejdźmy do tych czterech paczek za siedem, siedem, siedem i pół tysiąca, a może otworzymy te dwie za piętnaście tysięcy. Dobra, zróbmy te dwie za piętnaście tysięcy, będzie o jedną rzadką kartę więcej, e, więc też tak zróbmy. Dobra, to pierwsza paczka za piętnaście tysięcy. Tim Howard na paczce, Tim Howard i co w niej będzie? Tim Howard i jest tu Mario Götze! Ulala i Elia. Mario Götze, naprawdę świetnie. Dobra, druga paczka za piętnaście tysięcy. Otwieramy ją i w środku Griezmann na paczce. Co to będzie? Griezmann. Griezmann i w środku mamy Mirandę. Jakiś Brazylijczyk i Davis, którego już mamy. Andre Schürrle. Szkoda, że to nie jest Andre Schürrle z, e, Chelsea Londyn. No szkoda, wielka szkoda. Ale już możemy naprawdę ładny skład, ładny składzik kleić z, z tych zawodników, e, Ligi Niemieckiej, więc możliwe, że w następnym odcinku już bym poskleił, posklejał jakiś składzik takiej z Ligi Niemieckiej. Kto wie, czemu, czemu by tak nie zrobić. Dobra ludzie, no niestety mm, pierwszy, ten drugi mecz musiałem usunąć ze względu na to, że był gówniany, e, dla mnie i a, a drugą rzeczą jest to, że po prostu rezultat był bardzo, ale to bardzo dziwny i postanowiłem wyciąć tamten mecz i to będzie mecz o mistrzostwo. Muszę go wygrać. No ale nie ma co się poddawać, teraz trzeba walczyć. Naprawdę tamten mecz był bardzo nie fair, dlatego postanowiłem go wyciąć. I...
Lukas, jak? Tutaj nie padła bramka. Oskar karny, to jest rzut karny. No i tak, o to chodziło dokładnie. Dobra, Varela, rzut karny. Jak to będzie wyglądało? Varela. Super, piękne wykończenie z tego Portugalczyka, naprawdę kolejna jego bramka i mamy jeden do zera z tak kozackim składem, to jest naprawdę świetny wynik. A, pff. Naprawdę on to tak uderzył? Boże, go trzeba zmienić i to jak najszybciej. Varela, Varela! Varela i ja! Kurde, dobrze, że z takimi obrońcami chociaż po jednego w koło wygrał. To jest naprawdę wyczyn. No co wy robicie, debile? Boże, ta obrona to jest jakaś tragedia kompletna. Co oni robią w ogóle? Jeden się od drugiego rozbija. Aj! Dobra próba Vareli, dobra, bardzo dobra. Mamy zakończenie pierwszej połowy, póki co jest wynik jeden do zera, ale jak widzicie przewaga w strzałach, e, w sumie w strzałach zwykłych, bo celnych mamy tyle samo, ale jest przewaga na moją korzyść. Przejęć dziesięć, on ma przejęć cztery i jeden faul. E, tak wyglądają statystyki i póki co jeden do zera. Ja, Varela! Kurde, ale ładna akcja mi wyszła nawet. Dobra, jest, sam na sam będzie. Oskar, jak to spieprzysz? Oskar, ty baranie! Ty baranie! Jest bramka! <laughs> Co tu się stało? <laughs> Co tu się stało, Boże? Nie mam pytań, nie? Ale bieda, Boże, ten gość pewnie rage'a zaraz walnie. Pyk! Super! I to jest właśnie akcja na trzy do zera. trzy do zera. O to chodzi. Świetna akcja Fabregas strzelcem bramki, ale co za podanie Vareli, to jest miodzio. Varela. No co tyś zrobił, Oskar, ty baranie? No i trzy do zera mamy, czyli jedna zwykła paczka rozszerzona plus trzy paczki za zwycięstwo, e, za mistrzostwo ligi e, czwartej z porażką. Daje nam cztery paczki e, złote rozszerzone. Już je otwieramy. Co tam będzie? Fa- Siriżu, samobój, Fabregas bramka i Varela rzut karny. To daje nam zwycięstwo trzy do zera w tym meczu. Jak mnie wywali teraz z serwerów E A, to naprawdę chyba się bardzo zdenerwuję. Co to jest w ogóle za gra? Ja nie rozumiem tego, jak można coś takiego wypuścić.
Jest w końcu po trzydziestu minutach mielenia. What the fuck is that? Czy ta gra jest normalna? Czy ta gra jest kurwa normalna? Jeszcze jak mi nie zaliczyło zwycięstwa, to naprawdę jebnę. Jest mistrzostwo chociaż, walić te końce, ale jest mistrzostwo chociaż. dwadzieścia punktów, jest zwycięstwo Ligi czwartej, super. Boże, czy ty to widzisz? Nie, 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 ale to nie ma sensu. Ja te paczki i tak otwieram, bo, bo to jest bez sens. To jest, to jest granie jest niedojebane, nie, nie, to nie jest... Wywaliło serwery zaraz po tym, jak skończyłem mecz. Czy to jest normalne? Ta gra jest chora. Dobra, i pierwsza paczka e, za piętnaście tysięcy, pierwsza, później będzie druga i zobaczymy, czy będą jakieś z tego wzmocnienia. Leo Messi na paczce i w środku mamy Fonte. Fonte, ktoś jeszcze tu jest? Frank Lampard, Casco. Druga paczka za piętnaście tysięcy. Druga i ostatnia. Co w niej będzie? Eden Hazard i w środku jest Zengin. No nieźle. Dobra, ludzie, to by było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, ta gra jest jakaś... No nie wiem, jak to nazwać. Ta gra jest chora, po prostu. Wywaliło mi serwery na sam koniec. To powinno być mistrzostwo Ligi czwartej, czwartej, ale jednak będę walczył o to mistrzostwo w następnym odcinku. Który to już raz? Trzeci. Trzeci raz już walczę o mistrzostwo Ligi czwartej. Nic tylko przyklasnąć i powiedzieć G G W P E A Sports. Dobra ludzie, dzięki za uwagę, trzymajcie się i nara. Ej, jeszcze zapomnijcie, nie zapomnijcie o łapce w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o E A Sports i zapraszam także na mój fanpage. Na dole macie e, linka pod, pod, pod filmem. Wystarczy kliknąć, zostawić lajka. Na, tam jest dużo bardzo istotnych informacji o moim kanale, o moich wszystkich kanałach, więc warto tam mieć zlajkowany ten fanpage. Dobra ludzie, dzięki za uwagę, trzymajcie się i nara.